Witajcie kochani na kanale KitchenBookTV. Chciałam wam dzisiaj pokazać domowy przepis na barszcz wigilijny. Przepis na zakwas na barszcz, czyli kwas burakowy.
Niam,
Tak, to jest mniam-mniam. Jak i na pierożki do tego barszczu znajdziecie na naszym kanale. Zaczynamy, Magda? Zaczęłam od nastawienia bulionu. W garnku gotuje się włoszczyzna z liściem laurowym, z, z pieprzem, z zielem angielskim. O czymś zapomniałam?
niam, niam.
Tak. Mam już ugotowane buraki. Buraki zetrę na tarce. Znaczy, nie do końca na tarce. Użyję do tego szatkownicy. Jeżeli nie macie, zetrzyjcie buraki na grubych oczkach. Zaczynamy? Myszka? Chodź. Zaczynam od starcia buraków. Mam tutaj startych półtora kilo buraków. Magda, wyjdź stąd. Jedną cebulę podsmażę na patelni. Cebulę pokroję drobniej. Odrobina masła.
Zrumienioną na maśle cebulę dodaję do bulionu wraz z masłem. Bulion gotował się czterdzieści pięć minut. Dodam do niego buraki i całość będę gotowała około czterech do pięciu minut. Wywar gotował się pięć minut. Przecedzam przez sito. Do barszczu dodaję kwas burakowy. Fajnie pachnie. Ja dodaję pół butelki. Smakuje super. Dobra, trzeba go doprawić. Przeciskam przez praskę jeden ząbek czosnku. Dodaję sporo świeżo zmielonego pieprzu. Dodam jeszcze dużą szczyptę soli. Bulion był osolony, ale widzę, że jeszcze potrzeba. Dodaję także sok z połowy cytryny. Dodam jeszcze łyżeczkę cukru.
Barszcz się zagotował z kwasem burakowym i nie należy go gotować mocno, ewentualnie tylko podgrzewać. Nie można go drugi raz już doprowadzać do wrzenia. Pokażę Wam, jak wygląda.
Niam.
Zaraz Ci dam mniam, mniam. Tak wygląda mój domowy przepis na barszcz wigilijny. Mam nadzieję, że przepis Wam się spodoba i na pewno go spróbujecie. Życzę Wam zdrowych i wesołych świąt.
Niam.